Witam wszystkich, mam na imię Daria i zapraszam na swój kanał. No a teraz dopiero wróciliśmy z naszej e, krótkiej wycieczki. Dzisiaj na liście znalazły się Lanckorona i Kalwaria Zebrzydowska. No i jesteśmy na miejscu. Przyjechaliśmy do Lanckorony i idziemy zobaczyć, co tu się dzieje. Teraz jesteśmy na rynku. Tutaj sprzedają takie ciekawe, ciekawe pamiątki, aniołki, jakieś tam też drewniane domki, miód. Co to jeszcze jest ciekawego? Można sobie coś kupić ciekawego dla domu. Ale do Lanckorony przyjechaliśmy po to, aby zobaczyć te wszystkie drewniane domki, takie zachwycające. No w ogóle taki ciekawy klimat na tej wsi. Najbardziej zachwyca mnie to, jakie są domki zadbane, jakie czyste ulice i od razu takie nie powiesz, że to jest wieś. A teraz pójdziemy z Wami w Muzeum Etnograficzne. No a dalej przechodzimy, jak dla mnie, to do najciekawszych wystaw, tam gdzie kuchnia, jakieś tam ciekawe rzeczy, naczynia, wszystko, wszystko. To, co, to, co najbardziej a, lubię i w każdym ze swoich filmików już o tym opowiadałam, że zachwycają mnie właśnie takie a, wystawy. No a dalej sypialnia. Tak mi się wydaje, że w takim dużym pokoju z podobnymi meblami to tylko um, może bogaci mieszkali w te czasy. Nie wiem, możecie też napisać w komentarzach, bo oczywiście ogarniacie to, znacie to lepiej niż ja.
Tak, powiem tak, że ta wieś może pochwalić się niesamowitymi widokami. No to popatrzcie. No to jest po prostu super. No i dzień dobry, już jesteśmy w Kalwarii Zebrzydowskiej. No i możecie napisać, czy udało Wam się odwiedzić to ciekawe miejsce z listy UNESCO, a jak nie, to zapraszam i odwiedzicie z nami. A teraz, kiedy przyjechaliśmy, odbywała się msza. Było tak ciekawie. Oczywiście nasze mszy strasznie się różnią. No i teraz spacerujemy po sanktuarium. Dzisiaj tak dużo jest ludzi. No popatrzcie, jak to wygląda. Naprawdę na Ukrainie wszystko jest inaczej. Nie mamy takich um, warunków dla pielgrzymów. Ale również na Ukrainie wszystkie terytoria przy tych kościołach posprzątane, no w stanie idealnym. A ten widok trochę przypomina mi Wawel. Nie, no nie wiem, no trochę jest takie podobne. I tu niby taki kościół na Wawelu. Naprawdę strasznie jest podobne. Tak, jeżeli poprawnie zrozumiałam, to tu się zaczynają dróżki. I to jest dróżka Matki Bożej. Oczywiście nie planowaliśmy dzisiaj przejścia po tym wszystkim dróżkom. Tak po prostu chcemy wejść na górę i zobaczyć, co tam jest. Trochę tak pospacerować, bo naprawdę ładne widoki. Popatrzcie, taki las. Po tygodniu w Krakowie to najlepszy relaks. To było trudno, ale pokonaliśmy pierwsze wzgórze. Dalej no nie pójdziemy, no naprawdę nie jesteśmy przygotowani na taką dalszą podróż. No, przyroda w Kalwarii zachwycająca. Niestety tak świeci słońce, że to niemożliwe tak um, nagrać, jak to jest. No i skończyło się nasze zwiedzanie Kalwarii Zebrzydowskiej. To była oczywiście ciekawa, krótka podróż. Bardzo nam się spodobało.
A, zwłaszcza taka przyroda przepiękna, powietrze, fajne widoki, no wszystko super. I tak mi się wydaje, że w tym roku to będzie nasza już taka ostatnia krótka wycieczka, w ogóle ostatnia. Dzisiaj od rana była taka ładna, słoneczna pogoda, więc postanowiliśmy skorzystać z takiej okazji, z takiego ostatniego ciepłego dnia. Chciałam jeszcze ponagrywać, ale gwałtownie się rozpadało, więc musiałam wrócić do domu i już takie skończyć nagranie w domu. I o naszej takiej podróży. Bardzo mi się spodobało w Lancoronie. W ogóle przyjechaliśmy po to, aby zobaczyć takie stare drewniane domki, w ogóle poczuć taki klimat. Lancorona było napisane, że to jest wioska, ale w porównaniu do naszej wioski, no to tak sobie trudno określić, że to naprawdę jest wioska, tak powiedzieć. Dla mnie no takie po prostu małe, ładne polskie miasteczko, oczywiście zachwycający klimat. Odwiedziliśmy też Muzeum Etnograficzne. No jak wiecie, w ogóle lubię podobne miejsca, podobne muzea. Zawsze jestem ciekawa, jak wyglądał ten pobyt, z czego korzystali ludzie, nie wiem, co się ubierali, jak się gotowało, no i tak dalej, zawsze o tym mówię. Zobaczyliśmy takie rzeczy, które też mamy podobne na Ukrainie, więc bardzo nam się spodobało. W Lancoronie też, jak zawsze, dziecko było głodne, więc odwiedziliśmy lankorońską taką restaurację czy kawiarnię, nie wiem. Było mnóstwo ludzi. Dalej pojechaliśmy do Kalwarii Zebrzydowskiej, zobaczyć ten sanktuarium. Było tak dużo autokarów. Oczywiście na ścieżkę pielgrzymów już nie poszliśmy, tylko pokonaliśmy tam może jedną kawałek e, trasy, no i tyle, bo musieliśmy tak się przygotować na takie przejście e, pielgrzymów. No po prostu przyjechaliśmy, aby e, zobaczyć, co się dzieje, jak wygląda Kalwaria, jak wygląda ten sanktuarium. No, aby nie, też nie siedzieć w domu, aby trochę się rozwijać. Teraz synek w nowym przedszkolu ma zajęcia z religii dwa razy w tygodniu. Bardzo mu się podobają zajęcia, więc to też e, tak, takie dla niego ciekawostki. No, I wszystko, wydaje mi się, że już mam nadzieję, że tak dużo ciekawych miejsc odwiedziliśmy w Małopolsce w tym roku i zostało nam już takie bardziej odległe miasta, już duże, takie jak Bielsko-Biała i oczywiście marzy mi się podróż do Wrocławia, generalnie na jakieś tam święto, czy przed Bożym Narodzeniem, czy przed Wielkanocą, bo tam takie jarmarki przepiękne. No oczywiście to widziałam tylko na <laughs> zdjęciach gdzieś tam w Instagramie, w Facebooku. No i co mogę jeszcze powiedzieć? A nic. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Też będziemy dalej poruszać jakieś ciekawe tematy. Pa!